I zapraszamy wszystkich do wspólnego tańca, do czekolady. Poruszać się można troszeczkę przy okazji.
Jest to taki tydzień obchodzony w, całym, w całej Europie, który kończy Dzień Bez Samochodu. To jest zawsze dwudziestego drugiego września każdego roku. I podczas tego tygodnia promujemy alternatywne sposoby przemieszczania się po mieście. Głównie odchodzimy od tego w dniu bez samochodu, żeby nie poruszali się samochodem, tylko wybrali rower, deskorolkę, komunikację miejską, każdy rodzaj transportu, który nie jest transportem samochodowym i jeździli po mieście w tym dniu właśnie nie, nie, nie samochodem. Podczas pikniku rodzinnego dwudziestego drugiego września mamy miasteczko rowerowe, gdzie każdy, kto chce, może przyjechać, potrenować, na przykład przed tym, jak zdaje na kartę rowerową na takim miasteczku, w jaki sposób wygląda egzamin, może zapoznać się z przepisami ruchu drogowego. Mamy również rowerową grę miejską, wyjeżdżają rowerzyści na poszczególne punkty. W tym roku jest to związane z obiektami sportowymi. Wykonują różne zadania na tych punktach i kto pierwszy tutaj do nas wróci, ten jest zwycięzcą tej gry. Miasto Częstochowa bardzo chętnie współpracuje z organizacjami pozarządowymi, więc Hufiec Częstochowski Związku Harcerstwa Polskiego wraz z Urzędem Miasta w Częstochowie organizuje Europejski Tydzień Zrównoważonego Transportu. Włączyły się również dwie szkoły częstochowskie, Zespół Szkół Mechaniczno-Elektrycznych imienia Kazimierza Puławskiego oraz Zespół Szkół Technicznych.
Zorganizowaliśmy różne formy dla, różne, dla dzieci i młodzieży w różnym wieku, poczynając od przedszkolaków, uczniów szkół podstawowych klas jeden, trzy i cztery, sześć. Był to konkurs plastyczny, który ogłosiliśmy już we wrześniu. Konkurs pod hasłem Wehikuł Czasu, czyli ekologiczny środek transportu. Prace bardzo różnorodne do nas trafiły. Jury miało bardzo trudny orzech do zgryzienia, żeby wyłonić zwycięzców. Dzisiaj na placu mamy możliwość obejrzenia właśnie tych najfajniejszych prac. Aczkolwiek wszystkie prace, które do nas dotarły, były bardzo, bardzo fajne. Proponujemy różnego rodzaju gry, konkursy. Przed chwilą odbył, odbył się taki konkurs rowerowy. Pokonywaliśmy trasę Miast, miasteczka ruchu drogowego na rowerach, na czas. Wyłanialiśmy zwycięzców.
Było w miarę, znaczy no na zakrętach było trudno, bo jest wąska droga. Ciężko było się utrzymać na rowerze.
Hamowanie było trudne. Bo te zakręty zaraz były jeden zakręt za drugim. Z tym był problem.